Kupę lat temu robiliśmy z Tede zdjęcie w klubie tego typu. A teraz co to taki cwaniaczek Tede? Po prostu jest cwaniaczek z tego powodu, że zdaje sobie sprawę, że spierdoli sobie opinię, inne rzeczy przez te wszystkie jego odpierdalania tego typu. Jego życie prywatne, słuchajcie tego, to jest tak, że rodzice, sorry, bogaci, wszystko miał na gębie, co chciał, to dostawał od rodziców, no z wyższej półki. A teraz musi zapierdalać sam. Musi gdzieś zaczepić jakiś tam fame. A dlaczego on się do mnie doczepił? No bo zdaję sobie sprawę, że można powiedzieć tak, że tyle lat jestem na YouTubie, to wszystko, no to po prostu szukasz zaczepki, można powiedzieć. Tylko ja nie jestem człowiek z łapanki, z lepszej łapanki, tylko po prostu no trzeba trochę się zastanowić, no. Wyśmiewa się ze mnie, a sam odpierdala maniany, ile w lesie, przy ile razy dostał wpierdol Tede. Jakby młody. No właśnie. Ale do tego się kurwa nie przyzna. Tede. Ile razy dostał wpierdol. Ile razy wyleciał ze sceny na koncercie, bo dostał wpierdol. Tego to wam się nie przyzna. Ale się dopina do kogoś, to jest bardzo łatwe. Właśnie. Tak Tede. Przypomnij sobie kupę, kupę lat temu, jak byłeś szczeniakiem. Ile razy dostałeś wpierdol na scenie. Ludzie cię wyjebali. Kojarzysz te fragmenty, Tede? No chyba nie za bardzo. To sobie przypomnij. Tede.